Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. w w w kropka pafi porta drzwi kropka p l.
E, Jesteśmy w Rehabilitacja Plus w Radomiu. Ja mam przyjemność porozmawiać z właścicielem tego gabinetu. E, Piotrze, powiedz nam proszę, dlaczego warto skorzystać z usług w Twoim gabinecie?
Cześć, witam Was serdecznie. Dlaczego warto skorzystać z usług w naszym gabinecie? Dlatego jesteśmy profesjonalnym gabinetem, mamy już pewne doświadczenie. Działamy na tym rynku radomskim od dziesięciu lat. W tym roku mamy dziesięciolecie pracy w Radomiu, bo dziesięć lat istnieje ta firma. Więc myślę, że to jest główna wartość, tak? Kompetencje i doświadczenie na rynku to jest najważniejsze.
E, s- Jak wiemy, jest tutaj e, komora hiperbaryczna, jest to bogactwo tlenowe. E, Wiele osób, e, bo również mam przyjemność korzystać z Twoich usług, e, także e, wiele osób mnie dopytuje o tą komorę, czy mógłbyś coś więcej jako profesjonalista? <laughs>
Jasne. Komora hiperbaryczna to taka innowacja, którą wprowadziliśmy w naszym gabinecie. Chyba jako jedyny gabinet fizjoterapii w Radomiu dysponujemy taką komorą. Co ważne, hiperbaryczną, bo ostatnio taką popularną tematem są komory normobaryczne, takie duże, wieloosobowe. Hiperbaryczna komora polega na tym, żebyśmy w trakcie takiej sesji, która trwa sześćdziesiąt minut, maksymalnie dotlenili swój, swój organizm, czyli oddychamy sobie w środku czystym tlenem, prawie że czystym tlenem, w atmosferze podwyższonego ciśnienia, dzięki czemu ten tlen dużo lepiej, dużo efektywniej krąży w naszym ciele, dotleniając komórki naszych mięśni, organów, narządów i tak dalej. Dzięki czemu przyspieszamy regenerację organizmu, to takie podstawowe działanie, zwiększamy swoją wydolność. Wskazań jest całe mnóstwo, od bardzo ciężkich chorób po po prostu regenerację stresu, zmniejszenie stresu i, i taką, taką relaksację. Także no faktycznie jest to bardzo skuteczny zabieg wspomagający i proces rehabilitacji, i regeneracji potreningowej.
Czyli jest to taki naturalny doping, e, można tak to na, e, określić. E, ja również właśnie korzystam e, z tej formy i czuję no, ogromną różnicę, także no, polecam e, jako właśnie sportowiec, któremu ten tlen jest potrzebny, zwłaszcza w sportach e, walki. Współpracujesz e, ze sportowcami, czy to ze mną, e, czy właśnie z innymi zawodnikami e, na skalę tak naprawdę światową, e, bo to jest czołówka świata.
No tak.
<laughs> E, Proszę powiedz mi, em, jak ci się z nimi współpracuje, e, dlaczego warto nam pomagać, e, czy wiążesz z nami jakby przyszłość?
Pewnie, że tak, pewnie, że wiąże przyszłość i współpracujemy się świetnie. Po pierwsze dlatego, że no czujemy się poniekąd częścią tak naprawdę i sukcesu, i porażki. Jeżeli dochodzi do, jeżeli jakieś tam zawody, walka nie wychodzi tak jak trzeba, no to ja też w swoich działaniach doszukuję się jakichś tam błędów, szczególnie jeżeli to kontuzja decyduje o, o tym, czy, czy wyszło, czy nie wyszło. Natomiast no, ogromną radością jest wtedy, kiedy nasz zawodnik, które, któremu pomagamy, osiąga sukcesy, to wtedy wszyscy się cieszymy i jest to dla nas wielkim sukcesem również.
Tak naprawdę no, działamy sobie od tych dziesięciu lat i ten sport był zawsze w gabinecie. Ja zaczynałem od futbolu amerykańskiego, potem Rafał Grabowski, pierwszy pięściarz, który, z którym współpracowaliśmy, potem w tym gabinecie był Nikodem Jeżewski między innymi na kilku swoich obozach w Radomiu, Sebastian Ślusarczyk, jesteś ty jako reprezentantka boksu w tej chwili, jest Patryk Kaczmarczyk jako taka nasza, powiedzmy, lokalna gwiazda i, i tak jak powiedziałaś, w takim światowym wydaniu. Ale też współpracujemy i wspomagamy lekkoatletów radomskich. Ta, ta reprezentacja lekkoatletyczna jest bardzo mocna w Radomiu i tutaj też, też wspieramy ten sport. Także chcemy pomagać, doceniamy wyrzeczenia i, i, i to, jak dużo to kosztuje was i jak ta pomoc jest wam potrzebna, a my, a my chcemy też trochę tego sukcesu dla siebie poczuć.
W imieniu zawodników, jak i swoim bardzo dziękujemy za to, że właśnie są takie osoby, które doceniają nas. Wspomniałeś jeszcze tutaj Nikodema Jeżewskiego, który był oczywiście na kampie u trenera mojego Adama Jabłońskiego, którego serdecznie pozdrawiam, pozdrawiamy. A także zapraszamy do oglądania dzisiejszej konferencji Rocky Boxing Night, gdzie właśnie Nikodem będzie brał udział. Ja niestety nie mogę być obecna, ale no, gala będzie drugiego marzec, także, także jeszcze będzie okazja. Chciałam jeszcze podpytać, dlaczego twój gabinet jest tak innowacyjny pod względem, oprócz oczywiście komory, to dużo inwestujesz jakby w takie um, nawet gadżety, jak, jak okularki tutaj dzisiaj miałam zastosowane. No mega to jest ogólnie, no na pewno w, mojej pers- w moim e, odczuciu to jest wyróżniający się gabinet, ale może coś jeszcze tutaj e, dodasz.
No, inwestycja jest potrzebna cały czas, żeby gonić technologię, tak naprawdę szukać sposobów na coraz to lepszą, coraz bardziej efektywną i terapię, i regenerację. No my jako, dlaczego też, dlaczego jesteśmy innowacyjni, bo dużą wagę przykładamy do samej regeneracji i takiej profilaktyki kontuzji, a nie samego leczenia. Oczywiście to jest bardzo ważne i, i leczymy wtedy, kiedy trzeba, no ale to, co powiedziałem na początku, że jeżeli dochodzi do kontuzji w trakcie przygotowań, czy już w samej walce, niezależnej od, że tak powiem, przeciwnika, no to gdzieś nie zagrała też fizjoterapia, nie? Więc ta profilaktyka jest bardzo ważna. Przygotowanie zawodnika w okresie przygotowawczym do zawodów. I tutaj te, te urządzenia, w które inwestujemy, czy komora, czy, czy nie wiem, Game Ready, czy jakieś inne urządzenia, znacząco wspomagają ten proces przygotowawczy, tak? Jesteśmy w stanie zagwarantować jak najlepszą formę, kondycję w okresie przygotowawczym, co przełoży się potem na start. Także tutaj szukanie tych innowacji, rozwiązań, nowinek technologicznych, które usprawnią proces regeneracji, jest dla nas bardzo ważne.
Była taka sytuacja, że przychodzili do ciebie jakby sportowcy, którzy, którym lekarze nie dawali szans, a tu jednak znaleźli pomoc, coś...
Znaczy nie chciałbym, żeby to było odebrane jako, nie wiem, cudo, cudne ręce i tak dalej.
Ale ta, ja bym chciała, żeby to było tak odebrane właśnie.
Też bym chciał, żeby każda taka sytuacja kończyła się ogromnym sukcesem, natomiast to zawsze to jest medycyna i zawsze jest zależne od, od danego pacjenta i od stanu, w jakim do nas trafia. Także tutaj cudów nie robimy, natomiast fizjoterapia jest takim, taką dziedziną medycyny, która potrafi bardzo dużo i my jako fizjoterapeuci mamy szerokie kompetencje. Faktycznie często się zdarza tak, że lekarze no, nie widzą sensu rehabilitacji albo gdzieś tam tylko, tylko tabletki. A tutaj odpowiednio wcześnie rozpoczęta rehabilitacja i odpowiednio dobrze poprowadzona daje super efekty i, i tutaj faktycznie niejednokrotnie udaje się wyciągnąć z dużych opresji.
Dobra, to o, e, odnośnie twojej załogi zaproś e, do udziału. <laughs> E, a także gdzie można znaleźć więcej informacji na temat twojego gabinetu.
Jasne. No, w, w moim zespole znajdą się trzy osoby, łącznie ze mną. Jest jeszcze Ola Kołodziejska i Dawid Beczek. Każdy z nas reprezentuje trochę inną formę pracy i innymi przypadkami się zajmujemy. Staramy się dzielić tymi, tymi grupami pacjentów. Wszystkie informacje na temat naszego zespołu i usług, których udzielamy, znajdziecie na stronie R plus Radom. Oczywiście też na social mediach, w, na Instagramie, na Facebooku na bieżąco można obserwować to, co się u nas dzieje. Także serdecznie zapraszamy. Myślę, że jesteśmy w tym zakresie ortopedii, rehabilitacji ortopedycznej i rehabilitacji tak naprawdę bólu pleców. To są, wiąże się troszkę z neurologią, ale jak najbardziej jesteśmy w stanie pomóc. Narząd ruchu i problemy związane z narządem ruchu jak najbardziej to są nasze kompetencje i, i, i tak pracujemy.
E, ty jesteś takim pasjonatem tych sportów walki, jak się, e, jak idzie to zauważyć. E, ostatnio byłeś na K S W, może coś jeszcze na ten temat?
No ostatnie K S W to ogromny sukces dla nas wszystkich, tak? Wielka radość i tutaj no, to nieopisane uczucie. Także czekamy na kolejną walkę Patryka. Czy pasjonatem sportu walki? No to wynika z tego, że takich mamy klientów, takich mamy pacjentów i bardzo tym żyjemy, bo i R K T, i, i kluby bokserskie są z nami, także tym bardzo żyjemy. No ja nie trenuję, albo sporadycznie, rzadko niestety, chociaż bardzo bym chciał do tego wrócić. Natomiast no, to tak samo kibicujemy bokserom, jak i M M A, jak i naszym lekkoatletom, czy, czy zawodnikom jiu-jitsu tutaj radomskiego. Także ogólnie jestem pasjonatem fizjoterapii i sportowców ogólnie rzecz biorąc. Chcę wam pomagać, chcemy się cieszyć wspólnymi sukcesami.
No to myślę, że mamy to. Bardzo Ci dziękuję, Piotrze, za wywiad. Zapraszamy oczywiście do gabinetu i zapoznania się z ofertą.
Ja również serdecznie dziękuję i zapraszam.
P P H U Składy Budowlane Paciorek w w w kropka pafiporta drzwi kropka p l i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafiporta.